Cześć kochani, tu Agnieszka i mierzymy dzisiaj H i M i tak jak ostatnio, ten film jest w tym formacie pierwotnego mierzymy, czyli idę do sklepu, bądź zamawiam czasem przez internet, biorę rzeczy, które mi się podobają w rozmiarach, które wydają mi się, że są dla mnie, nie mierzę ich, mierzymy je tutaj razem w trakcie tego filmu, ja oceniam i zastanawiam się, co oddać, a co zostawić, wy oceniacie, doradzacie mi, co sądzicie o danej rzeczy, czy uważacie, że powinnam coś oddać, czy zostawić. Także tak to wygląda. Dzisiaj robimy H i M i słuchajcie, ostatnio przy okazji zupełnie, bo miałam chwilę czasu, moje dziecko miało basen, podjechałam sobie właśnie do H i M i zobaczyłam, że jest wyprzedaż jakaś. Nie wiem, czy już się w ogóle zaczyna sezon wyprzedaży, wydaje mi się, że to raczej chyba po świętach, co nie zmienia faktu, że w H i M właśnie była wyprzedaż. Więc stwierdziłam, że hmm, idziemy między wieszaki, między półki i znalazłam parę, no parę w sumie fajnych, ciekawych i dobrze rokujących rzeczy. E, także jeżeli jesteście ciekawe, co dzisiaj tutaj mam, chcecie mi doradzić, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie dla Was ciekawy, będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I przechodzimy do rzeczy. Pierwsze, co mam, to jest coś, co dopadłam pierwsze <laughs> właśnie. Słuchajcie, to jest gigantyczny sweter warkoczowy sukienka. Chyba. To jest rozmiar L, ale to jest przeogromne. Nawet rękawy ma długaśne, bo jak tak sobie przykładałam, to tak jakby już samo to, a on jest jeszcze zawinięty, już samo to i, i tak się wydaje za duży. Właśnie, wzięłam sobie rozmiar L, bo jak tak patrzyłam, to stwierdziłam, że to mogłoby siąść <laughs> jako sukienka taka warkoczowa właśnie, swetrowa. I im większy rozmiar, tym lepszy. Wisiało jeszcze X L, ale stwierdziłam, że to już by mogło być przegięcie, więc zobaczymy, czy by się to nadawało właśnie na taką zimową kiecę do jakichś, nie wiem, leginsów, rajstop i tak dalej, kozaków. E, tak, i patrzymy teraz na cenę. Nie patrzyłam też na składy, e, także zaraz zobaczymy. To kosztuje pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, rozmiar L. E, I jeżeli chodzi o składy, bo ostatnio ktoś tam się rzucał, że no to czemu nie popatrzysz w sklepie na składy? No bo takie jest założenie tego filmu po prostu, jakby ktoś miał wątpliwości. I tak, mamy tutaj ym, pięćdziesiąt procent poliester, pięćdziesiąt procent akryl, więc skład jest słaby. Zobaczymy, czy e, jak to wygląda. Przyjrzę się tak, wiecie, tutaj już. Myślę, że to może się zmechacić, że może się przymechacić ta rzecz. No, taki skład jest, jaki jest. Natomiast spodobało mi się to bardzo, więc stwierdziłam, że um, bierzemy i zobaczymy. <laughs> Ja się przekonałam się teraz i tak nie wiem, co <laughs> powiedzieć.
O tym składzie, no ale nie czarujmy się, w H i M, jeżeli chodzi o składy, no to tam raczej ciężko znaleźć stacjonarnie. Nie mówię o tej sekcji premium, która zazwyczaj jest po prostu online. Stacjonarnie ciężko znaleźć dobre składy, bo nawet jak jest coś napisane, że jest z wełną, to tej wełny jest dwa procent albo pięć procent. Tak, także coś takiego. On z przodu ma warkocze, jak widzicie, więc jest mocno poszerzający, taki wiecie, szeroki bardzo. Z tyłu mamy takie wykończenie i na rękawach też tutaj mamy właśnie warkocz od tej przedniej strony, a z tyłu coś takiego. Także mierzymy, zobaczymy, co to jest. No dobra, wydaje mi się, że to się nie nadaje na sukienkę, ponieważ podniesienie ręki skutkuje tym, że już jest prawie przy majtkach to podniesione. Także no jak dla mnie się nie nadaje, po prostu jest... Um, wiecie, gdyby to była spódnica takiej długości i tak jakby nie, gdybyśmy podnosiły ręce i by się nie podnosiła ta spódnica, to spoko, ale w ten sposób no tak średnio. Kurczę, a mi się to podoba, powiem wam. Mimo tego składu to mi się to podoba, ale wpadłam na pomysł, bo y, nie mówiłam wam jeszcze o tym. Ostatnio było mm, takie mierzymy z Sinsaya i tam była czarna spódnica skórzana. I ona była ciut na mnie za ciasna, więc oddałam ją i zamówiłam sobie tą czarną jeszcze raz, ale zamówiłam sobie też taką w kolorze kości słoniowej z ekoskóry spódnicę. I teraz mój plan jest taki, że zaraz <laughs> założę tą spódnicę, przy okazji Wam ją po prostu pokażę. Założę ją pod spód i zobaczymy, czy to może zagrać z tym swetro, sukienko, tuniko czymś. Tą spódnicę też Wam od razu podlinkuję. A i popatrzcie, ona jest taka, widzicie? Trochę jest pomięta, bo też jest wyciągnięta z pudełka. To jest ta spódnica, którą też mierzyłam ostatnio w czerni i ta z kieszeniami. I wydaje mi się, misie to są w lesie, wiem, ale że w takim zestawieniu już mamy dużo bezpieczniej, że niby jest ta sukienkowość tutaj zachowana, no ale tak naprawdę mamy coś pod spodem, mamy tą spódnicę i to jest rzeczywiście do tego taki wielgachny sweter. Co sądzicie o tym? Mi się wydaje, że to jest fajna opcja, spoko i podoba mi się, kurczę, ten sweter, bardzo mi się podoba. Kolejny wielgachny sweter do kolekcji by był. I myślę, że on też fajnie może zagrać do leginsów czy do na przykład winylowych spodni, ale popatrzcie na te rękawy, widzicie to? Są <laughs> po prostu gigantyczne, tak, także ktoś, się, ktoś go musiał mierzyć i podwinął te rękawy i chyba stwierdził, że jednak jest na niego za duży, ja to podwinięcie zostawię w ten sposób. No i wydaje mi się, że tak jest spoko. Do tego jakieś rajteczki, ja akurat nie mam teraz żadnych założonych, wagabondy Alice na nogach. Także coś takiego. Co sądzicie o tym? Podoba mi się to, kurczę, podoba mi się taka wersja Agnieszki. Tak. Właśnie z tą spódnicą. I teraz już jest, o, widzicie, mogę wam pokazać, jak on się potrafi podnieść, ten sweter. W ten sposób.
Że jest tak całkiem, no więc nie, nie ma możliwości, żebym ja w nim chodziła jako w sukience, bo ja jestem raczej ruchliwa, gestykulująca i tak dalej, no nie chciałabym prezentować mojego underwear wszystkim. Także w tej wersji mi się podoba. Co sądzicie? Dawajcie koniecznie znać, bo jestem za tym, żeby go zostawić, ale no właśnie, bo ja mam takie pomysły, ja wpadam na takie pomysły, żeby się <laughs> tak ubrać na przykład. Czy to nie jest dziwne, chociaż w sumie czy mi zależy, czy jest dziwne, czy nie. No nie wiem, podoba mi się w tej wersji ym, i chcę poznać waszą opinię, także piszcie i idziemy dalej. Wiecie co, jeszcze postanowiłam wam y, pokazać ten sweter do po prostu jeansów i do botków. Według mnie to jest wciąż sztos. Jest ogromny, ale kurczę, jest fajny. Składowo nie jest najlepszy, ale jest fajny. <laughs> Dobra, teraz już serio, idziemy dalej. Druga rzecz, którą dopadłam, jestem jej bardzo, bardzo ciekawa. Bo nie wiem, czy kojarzycie, ale ja mam takie ulubione swoje płaszcze ze sztucznego zamszu z H i M. Mam taki um, w takim brązowym kolorze i mam jaśniejszy. Ten brązowy jest sprzed chyba roku, a ten jaśniejszy jest z wiosny tego roku, coś takiego. I zobaczyłam, że wisi coś w tym stylu w kolorze kaki. Tylko że tamte są długie płaszcze, a tutaj to jest chyba jakaś kurtka, coś w ten deseń z kieszeniami i właśnie taka taliowana w kolorze kaki. I wzięłam tutaj rozmiar M i to kosztowało siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli siedemdziesiąt jeden złotych, a pierwotnie widzę sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc stwierdziłam, że wezmę to też, bo ym, lubię kolor kaki, dobrze się w nim czuję, lubię ten materiał, to wykończenie, widzicie, tutaj jest jeszcze takie coś z tyłu. Yy, lubię to wykończenie bardzo i tamte płaszcze to są takie moje ulubione płaszcze, zarówno od strony fasonowej, jak i wygody, więc stwierdziłam, że to może zagrać. Wiadomo, że nie na teraz, nie na tą porę roku, którą mamy i nie na to zimno, ale tak ogólnie, na przykład na wiosnę. Tak. I jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo ja jestem przyzwyczajona raczej albo do krótszych kurtek, takich w typie um, paferki, albo właśnie do dłuższych płaszczy, albo bardzo długich płaszczy. Ostatnio w Shop With Me, um, gdzie mierzyłam pięćdziesiąt okryć wierzchnich z sieciówek, mierzyłam taki ciekawy płaszcz z dwurzędowymi złotymi guzikami w Zarze i pisałyście mi, że bardzo fajnie wyglądam w takiej długości. Ja w tej długości może nie czuję się za dobrze, ale później jak sama montowałam ten film i widziałam, to poczułam się trochę lepiej, bo rzeczywiście mi to <laughs> pasuje. Więc dlatego też zaryzykowałam tym razem z tą długością. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Czy będzie fajne, czy nie będzie. Dawajcie znać, mierzymy. Stwierdziłam, że zostanę w tej wersji do zmierzenia tej kurtki, tylko założyłam sobie sweter inny z, z C N A i zobaczymy, czy to jest fajne. No, to jest tak jakby, kurczę, mój płaszcz, tylko ucięty. Moje płaszcze właściwie oba. Podwiniemy tutaj i zobaczymy, a co tu jest?
Jakaś taka wada. Jakby kleju troszkę. Mm, i to widać. Może nie widać bardzo, nie wiem. Albo długopis, coś w tym stylu. Nie wiem. Troszkę poczułam zawód w tym momencie, no ale zobaczymy. Podwijam rękawki standardowo i patrzymy. No to jest dokładnie tak jak ten płaszcz, tylko jest po prostu skrócony. Coś takiego. O, no nie wygląda to głupio. W sensie mnie się to nawet podoba. <laughs> Widzicie? Coś takiego. Dół jest chyba krótszy, dłuższy. Tak? Nie wiem, jak wygląda z tyłu, bo nie widzę. Ale tak, jest całkiem fajne. Całkiem fajna kurteczka mi się wydaje, że to jest. Tylko coś tutaj mi się miętoli jeszcze. Wszystko. Chyba nie tak jak należy. Nie wiem, jak wygląda z tyłu. To będę musiała zobaczyć, jak będę montowała film, bo po prostu nie jestem w stanie w tym momencie stwierdzić. Tylko zastanawiam się właśnie nad tym, co tutaj... A to i tak idzie pod spód, jak jest założone, tylko że... Nie, to chyba jest jakiś długopis, kurczę. Jakby ktoś dziabnął długopisem. Napisał. No nie wiem. W każdym razie tak się to prezentuje, a rozpięte w ten sposób. Rozpięte, powiem wam, że też mi się w miarę podoba. Jest w miarę okej. Taki krótszy płaszczyk, kurtka, coś takiego. Co sądzicie? W sumie to jest tańsze od, y, nie, droższe w sumie od tego swetra. Myślałam, że jest tańsze, ale całkiem spoczy. Hmm. Jak tak dalej pójdzie, to wszystko zostawię. No nie wiem. Myślę, że jest bardzo ciekawe. I też fajnie wygląda do takiej krótszej spódnicy i do kozaków. A wiecie co? Zmierzymy jeszcze po prostu do jeansów i zobaczymy, jak to do jeansów wygląda w takiej totalnie bazowej styluwie. Dobra, to jestem w jeansach w tym momencie i w botkach. I właśnie, i to jest to... To jest ta długość, w której w spodniach tak jakby ja sobie tak średnio się podobam. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak mam, tak mi się kojarzy, chociaż kurczę, fajnie to wygląda w sumie, chyba. Nie wiem, jakoś tak mocno tutaj odstaje wszystko, jakby było dosyć szerokie. To jest jak po prostu ten mój płaszcz ucięty. I może przez to tak odstaje, może po prostu stwierdzi, a dobra, to drugi fason zrobimy taki, że ciach, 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 ciach. I może to <laughs> przez to jest tak, wiecie, odstające dziwnie. A może dlatego, że mi sweter się zwinął też. O, wyprostuję go i może będzie lepiej. Kurczę, no niezłe to jest, no nie mówcie, że nie. Ładnie wygląda.
Ładnie dobudowuje sylwetkę. Tak mi się wydaje, przynajmniej na tyle, na ile widzę w lustrze, ładnie mi dobudowuje sylwetkę. No przy mojej prostej sylwetce, tak jakby, prawda? Bo ja jestem kolumną, więc ja nie mam wyraźnego wcięcia w talii. Jakieś tam mam, ale niezbyt wyraźne. I e, takie fasony, które właśnie tutaj się wcinają, tutaj się trochę rozchodzą, dobrze działają na em, takie sylwetki jak moja. Zastanawiam się nad tym, ostro się nad tym zastanawiam, czy sobie tego nie zostawić. Trochę mnie to martwi, bo się boję, że to może nie zejść, ale z drugiej strony, kurczę... Ej, a teraz schodzi. Wiecie co? To nie był długopis, ale jaja. To był taki kłaczek, który chyba w procesie produkcji się tam dostał i tak jakby, wiecie, igiełką został ciap, ciap, ciap wbity, <laughs> nie wiem jak to inaczej określić. No nie ma już. Tak, więc teraz decyzja jest prostsza. Piszcie, co sądzicie, czy ja to zostawię, czy ja to oddam. Następna rzecz to jest neonowy, zielony, krótki sweter. Krótki, ale szeroki. I wydaje mi się, że on jest taki bardzo krótki. Chociaż może nie, bo zazwyczaj mi się tak wydaje, a potem się okazuje, że ta długość nie jest aż tak tragicznie krótka. I on kosztował trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a wcześniej sześćdziesiąt. Rozmiar M. I ja go już widziałam i chyba Shop With Me z H i M to chyba było pierwsze Shop With Me, które nagrałam na moim kanale i ja go chyba wtedy mierzyłam. Tak mi się coś kojarzy. I stwierdziłam, że jak jest na jakiejś przecenie, to go wezmę i przyjrzę mu się kolejny raz po paru miesiącach. Zobaczymy, czy będzie mi się podobał, bo wtedy zrezygnowałam chyba ze względu na skład, bo tutaj też chyba był jakiś akryl tylko, czy coś w tym stylu. Czekajcie, patrzymy. sto procent akryl, tak. No i właśnie chyba wtedy dlatego zrezygnowałam, bo stwierdziłam, że sześć dych za akryl to nie. Teraz kosztuje trzydzieści pięć, no trochę mniej, więc spróbuję <laughs> po prostu, takie moje założenie. Ja bardzo lubię ym, neonowe swetry. Mam taki żółty, ogromny i bardzo go lubię, dlatego stwierdziłam, że może akurat taka krótsza wersja do jakichś spodni z wyższym stanem, czy do spódnicy na przykład fajnie by ym, zagrała, do ekoskórzanej spódnicy albo do ekoskórzanych spodni. To może być całkiem niegłupie, także ym, postanowiłam to zmierzyć. Rękawy są troszkę szersze, takie bufkowane jakby, nie wiem jakiej długości, chyba w miarę długie, więc y, mierzymy. Okej, teraz ten tyciaczek, w sensie, że krótki, no nie. Nie dla mojej sylwetki. To było wiadome od początku, że nie dla mojej sylwetki, ale tak sobie myślałam, że są takie krótsze swetry, które mimo mojej prostej sylwetki sprawdzają się, a tutaj jednak, widzicie, kołek, kołek <laughs> jestem. Także no nie. Szkoda, bo kolor jest śliczny, natomiast yy, No nie pasuje do mnie po prostu ten fason. Rękawy też są fajne, podobają mi się. Ja lubię takie luźniejsze rękawy, takie bufowane trochę. I kolor miodzio. Fajnie się czuję w takich kolorkach. Ale to jak tutaj się to układa i jak razem ze spodniami, z moją sylwetką tutaj y, się to prezentuje wszystko, to mi się po prostu nie podoba. Także ten sweter y, będzie szedł do zwrotu. Myślę, że się ze mną zgodzicie, nie? Następna rzecz, którą mam, to jest rzecz imprezowa i bardzo mi się spodobała. I tutaj wzięłam rozmiar trzydzieści osiem i to kosztowało dziewięćdziesiąt złotych bez grosza. To jest, słuchajcie, kombinezon cekinowy i to jest trzydzieści osiem i właśnie się zorientowałam, że ja w H i M czasem doły mam czterdzieści i może być za mały. <laughs> Właśnie teraz o tym pomyślałam. Ale generalnie on jest taki z kopertowym dekoltem, takim dosyć głębokim, dłuższymi rękawami i właśnie takimi cekinkami naszytymi. One są tak jakby na beżu, na takim cielistym kolorze jest, są naszyte srebrne mini cekineczki. Ładnie to wygląda, podoba mi się. I na dole mamy właśnie spodenki. Tu jest jeszcze taka zakładka jakby z przodu. Z tyłu mamy spodenki, a tutaj mamy zakładkę trochę, żeby to tak bardziej spódniczkowato wyglądało. Stwierdziłam, że spróbuję i teraz yy, nie jestem pewna, czy ja w to wejdę. Kurczę. Czekajcie. Rozciąga się to? <laughs> Rozciąga się. Czy ma kieszenie? Nie ma. Nie, nie ma kieszeni. No trudno. W każdym razie coś takiego. Pomyślałam sobie, że mm, wezmę to bardziej może tak do filmu, bo jeżeli chodzi o tego typu kreację, no to nie zapowiada mi się jakiś wyjątkowy sylwester, ale pomyślałam, że być może na przykład jak wy będziecie spędzać gdzieś sylwestra, nawet na jakiejś domówce składającej się z maks pięciu osób, no to może chciałybyście po prostu wyglądać tam, nie wiem, wystrzałowo i tak dalej i pokażę wam to po prostu, że jest taka opcja w H i M-ie, ale nie wiem, czy wam pokażę, bo nie wiem, czy wejdę, więc już się wreszcie przekonajmy, mierzymy. Dobra, słuchajcie, jestem w kombinezonie i on jest na mnie ciasny tutaj na dole, w sensie przylega pod... O, majtki widzę, mimo że to są cekiny. Zobaczę, ciekawe, czy zobaczycie ciemną bieliznę. Podkreśla mi tutaj mafinki, no po prostu gdyby był luźny tutaj na dole, te spodenki, ten dół, gdyby były luźne, to mogłoby to spoko wyglądać, ale no nie, nie ten rozmiar, może większy rozmiar byłby lepszy. Natomiast góra prezentuje się całkiem fajnie. E, nie wiem, czy tu jest jakaś haftka? Nie ma. Troszkę jest luźniejszy ten dekolt, ale można sobie doszyć haftkę. Ym, jednakże uważam, że na przykład na sylwetkach gruszki, czy na przykład na klepsydrze, na, dla tych, którzy mają węższą talię, szersze trochę biodra niż ja i tą proporcję między talią i biodrami tak jakby większą, po prostu większe wcięcie w talii, troszkę okrąglejsze biodra, to może wyglądać rewelacyjnie, pięknie, naprawdę. Natomiast no na mnie nie za bardzo. No i <laughs> jeszcze trzeba odpowiednią bieliznę, strasznie to wygląda.
Na mnie. Dla mnie, na mnie, może w ten sposób. To zdecydowanie nie mój vibe. Co sądzicie? Też myślę, że się ze mną zgodzicie. Idziemy dalej. Następna rzecz to jest taka tanioszka, y, która może nie tyle za mną chodziła, ale już ją parę razy widziałam, a wiecie, że ja lubię wszelkiej maści błyskotki. Więc w końcu ją wzięłam na jakiejś właśnie też, y, na tej przecenie. Rozmiar M, dwadzieścia jeden złotych bez grosza i to jest taka siatkowa bluzka, ale ona się mieni na niebiesko i taki zielony jasny. Nie wiem, czy się mieni teraz, bo mi się teraz nie mieni na przykład, jak na nią patrzę, ale ogólnie to <laughs> się mieni. Wiecie, to jest coś takiego, co zakładacie na top na przykład jakiś, no bo ja nie wyobrażam sobie założyć to na sam biustonosz. I stwierdziłam, że wezmę tą siatkę, bo jest taka efektowna i zobaczymy, a nuż widelec y, mi siądzie, to też są jakieś totalne grosze, więc taka, taka podkoszulka po prostu. Dobra, zobaczmy, jak wygląda i czy da się to ograć. I to są oczekiwania kontra rzeczywistość. Pod spodem zwijająca się cielista bluzka, która gdzieś tam podkreśla brzuch, e, a na wierzchu siatka. Siatka, która jak patrzę tak, wiecie, pod kątem, to tutaj się pięknie mieni. Ale na wprost jest po prostu siatką, znaczy to nie jest nawet siatka, ale jest czymś takim, przez co tak totalnie wszystko widać i to jest <laughs> dziwne. Nie dam za to nawet dwudziestu czy tam dwudziestu jeden złotych, wiecie? No nie, nie. To, to wraca do sklepu zdecydowanie. Tak jakby wyobrażasz sobie jedno, a zakładasz i widzisz drugie. Często tak macie, bo ja mi się zdarza. Kolejna rzecz to jest sweter. I to jest sweter szenilowy w takim żółtym kolorze, też mniejszy, tak jakby nie taki, wiecie, przeskalowany, krótszy, ale szenila ma to do siebie, jest fajna pod tym względem, że um, się nie mechaci po prostu. Więc stwierdziłam, że wezmę. Tutaj mamy osiemdziesiąt złotych bez grosza, rozmiar M. I to jest też taki sweterek troszkę krótszy, wydaje mi się. Cały szenilowy, mm, skład, jeżeli chodzi o skład, skład, jeżeli chodzi o skład, brawo ja. Skład to jest poliester, sto procent, tak. Natomiast y, ja mam sweter szenilowy, słuchajcie, który ma lat, pokazywałam wam go na Instagramie, miałam go kiedyś założonego. E, no, piętnaście, osiemnaście, coś w tym stylu. I ten sweter ciągle wygląda tak samo. To jest właśnie taka cecha szenili, przynajmniej na tyle, na ile ja miałam kontakt z tym um, wykończeniem swetrów, że to, to się nie niszczy. To się może ewentualnie sprać po jakimś czasie, ale szenila już sama w sobie ma taki lekki efekt połysku, więc um, ona już od razu wygląda, jakby była taka lekko wblaknięta, coś w tym stylu. I bardzo spodobał mi się ten kolor. Nie do końca jestem przekonana, czy on jest może dla mnie twarzowy, czy nie. Nawet nie przykładałam go do siebie, wiecie, przy lustrze, ale stwierdziłam, że wezmę. Taki ze stójką tutaj, em, taką troszeczkę grubszą, też dłuższe rękawy, no i właśnie trochę krótszy. Także mierzymy. No nie powiem, fason tego swetra mi się podoba. Podoba mi się długość, yy, tak, podoba mi się długość, podoba mi się bardzo fason. Natomiast Ja chyba wyglądam na chorą w tym <laughs> swetrze. Znaczy kolor jest piękny i wiecie, jaki on jest przyjemny. Wiecie, jaka szenila jest cudownie przyjemna i mięciutka. To jest nie do opisania. Natomiast yy, mimo tego, tak jak patrzę na siebie, ja mam dzisiaj fioletowy makijaż, też fioletowo-brązowy, taki chłodny, więc już w ogóle wyglądam jak zombiak, ale nie jest to najlepszy kolor dla mnie. A nawet powiedziałabym, że to jest kiepski kolor dla mnie. Szkoda. Jakby taki czerwony był, to bym chciała czerwony. Ale ten sobie, myślę, daruję. Ale tak ogólnie rzecz biorąc ma bardzo fajny fason. Fason podobny do sinsayowego granatowego swetra, który sobie zostawiłam po ostatnim mierzymy. I no przyjemny jest bardzo. Bardzo jest przyjemny, bardzo jest ładny. Jest też tutaj praktyczny od tej strony, że mamy tą stójkę. Rękawy są dobrej długości, ale niestety kolor... Wiecie, to jest tak, że jakbym się uparła, to ja bym sobie dopasowała ten kolor, bo to jest kwestia dodania odpowiedniej szminki, e, jakiś tam, powiedzmy, makijaż oka odpowiedni i kolory nawet, które nam nie pasują, można dopasować. To, to, to nie jest tak, że się nie da. Natomiast ja już się złapałam kilka razy na tym, że miałam rzeczy w kolorach, które nie do końca do mnie pasują i tak sobie właśnie mówiłam, no to przecież wystarczy, jak dam tutaj jakąś karminową szminkę czy coś i już to zagra, już będę wyrazista w tym kolorze, będę dobrze wyglądać, tylko że mi się potem nigdy tej szminki na przykład nie chce dawać, nie? A już pomijając te czasy, gdzie chodzimy w maskach, to może w sumie mojej twarzy nie widać, muszę go <laughs> zostawić. Nie, no żartuję. Nie, jest świetny, bardzo mi się podoba, ale kolorystycznie to jak podświeca mi ta taka, bo to jest taka zielonkawa żółć, jak mi podświeca tutaj od dołu twarz, widzę to, to po prostu wyglądam na chorą, także nie dla mnie, ale dla kogoś, do czyjego typu urody bardziej będzie pasować, będzie rewelacyjny. I myślałam, że mam tylko tyle, ale mam jeszcze jedną rzecz, o której zapomniałam, bo ja robiłam te zakupy wczoraj i rzeczywiście, słuchajcie, mam leginsy cekinowe, <laughs> czadzior, za trzydzieści pięć złotych, rozmiar M. Ale jako że są to leginsy, to założyłam, że tutaj się powinnam zmieścić, bo są rozciągliwe. Tak, to są po prostu leginsy z cekinów. I stwierdziłam, że to jest tak coś ciekawego, takiego, no nie powiem, że innego, bo pewnie można to w różnych miejscach dostać, ale to jest coś takiego, co mi pasuje, po prostu. Tak imprezowo na przykład. Jeżeli właśnie jakiś sylwester, jakaś domówka, to żeby chociaż sobie dodać tak trochę takiego glamour, nie wiem, glow i tak dalej. No wiecie, o co mi chodzi, myślę. Właśnie można postawić na coś takiego nawet do jakiejś tam czarnej, zwykłej podkoszulki i już będzie to ten level up bardziej imprezowy niż dresy, w których chodzimy. Tak, ja też mam na sobie, pokażę wam, a może nie zobaczycie nawet. Też mam na sobie na dole dresy i to jest mój um, uniform codzienny zdecydowanie, dresiara po prostu. I stwierdziłam, że na Sylwestra, nawet jakbym go miała spędzić tylko z Gracjanem, <laughs> siedząc i pijąc, nie wiem, szampana, oglądając jakieś filmy, coś w tym stylu, To myślę, że mogę się fajnie w tym czuć po <laughs> prostu, tak wiecie, imprezowo, a nie imprezowo, więc to wzięłam. Myślę, że może dla Was to też jest jakaś taka opcja ym, ciekawa. Także takie czarne leginsiory z mikrocekinków czarnych. Zobaczmy, jak wyglądają. No powiem Wam, że to są totalne osiemdziesiątki, to <laughs> są totalne lata osiemdziesiąte i nawet nie wiem, co mam sądzić o tym, wiecie? Bo <laughs> no nie wiem po prostu. Z czym by to zestawić? Założyłam sobie kaszmirowy sweter po prostu do tego, tak o. I tak bym siadła w domu w tych cekinach w Sylwestra, no może bym poczuła ten vibe sylwestrowy. No i jest to na pewno ciekawa rzecz, nie powiem, że nie. Pokażę Wam w ten sposób jeszcze, jak one wyglądają. Całe się błyszczą wszędzie. Także takie są. One mają w ogóle podszewkę pod spodem, znaczy jest warstwa, na której są przyczepione cekiny i jest taka podszewka. I jak zakładałam, to one nie są połączone, te materiały, i tutaj na dole robiła się bula, bo to spod spodu się zawija i tak jakby zbiera się. O, może nawet zobaczycie, pewnie nie, bo to jest czarne. Zbiera się więcej tego materiału i ciężko to potem wyprostować, bo tak jakby, o widzicie, jedna warstwa się naciąga, a pod spodem jest jeszcze druga, która się zwija i to jest dziwne, ale powiem Wam, że to nie jest niewygodne. One nie są niewygodne i nie są gryzące, to jest najlepsze. Tak. <laughs> No nie wiem. <laughs> Nie wiem, co o tym sądzić. Samo mnie zatkało. Słuchajcie, jak je założyłam. Wy mi napiszcie, co sądzicie. I to by było na tyle. Co Wam się podobało dzisiaj z tego mierzymy? Dawajcie znać, bo ja jestem bardzo za tym pierwszym swetrem i za tą e, kurtką kaki, a reszta mnie nie przekonuje, szczerze mówiąc. Tak. No, reszta nie. Także myślę, że y, albo zostawię obie rzeczy, albo zostawię, kurczę, nie wiem, tylko sweter, albo tylko kurtkę. Obie mi się podobają i są też przecenowo całkiem fajne, więc no nie wiem, jeszcze się zastanowię. Doradźcie mi, co sądzicie, raczej całą resztę zwrócę, no bo albo nie pasuje na mnie, albo dziwnie, albo to. <laughs> Także, jeżeli Wam się film podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!